To był designerski pierdol. Ona po kątach się kurwi, mówi, że jest seksworkerką. Ja pracowałem na życie,
Opa, karabin! Kurwa, jedziemy!
Kurwa!
Jedziemy!
Kurwa!
Pozdrowienia dla Paulinki od Mini Majka!
Ja pieprzę, czaisz to? Penta! Pentę mi daj!
Ej! Patrz to, stary! Był Wladimir, nie ma Wladimira.
O kurwa!
Ja pierdolę. Stary, dajesz go? Dobra, Hekarima.
Ja bym tutaj zapierdalał, bo oni skracają.
Brak ładunków.
10. raz przechodzę przez
Co ja mam teraz zrobić, jak mi się jaja kleją?
Bo wszyscy są B!
No to po chuj tam biegniesz! Kochany!
Bo jak powiem nie na A, to będą na A! Ja pierdolę! Czego ty nie rozumiesz?
5 rund jest czysta A, bo to jest Głupi jesteś, kurwa, no.
Bo na B Tak, dobra, to chodź mam.
Kamil, jak ci mówię, że cały czas...
Całują dziewczynę? Co jest, kurwa?
Co ty w ogóle porównujesz, Erdo? Ja muszę gadać non stop, rozumiesz? Ty musisz w tej swojej robocie gadać? A jakby ci kurwa ręce połamało, kurwa. Byś miał w gips, też byś pracował? Kurwo? Czyś miał wymówkę, Erdo, wtedy? Co, nie możesz bez kurwa rąk pracować? Możesz nogami pisać!
Stop, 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 stop.
Dobrze.
Kurwa. Wolałem się zatrzymać, bo tam dziewczynka była mała. Wolałem się zatrzymać. Uwaga! O, kurwa.
Pokaż IP.
Gdzie to pokazać IP?
No w tym, tutaj masz i daj powiększenie chyba, albo pełny ekran.
E!
O.
Ale dzisiaj zajebisty seks ze świnią oglądałem. Wiesz to...
Czy uprawiałem miłość z jakimś zwierzęciem? Dobra, to też jest odpowiedź na to. Nie interesują mnie zwierzaki, tylko aspekt upodlenia. Tak jak już mówiłem na streamie Remka.
Te wszystkie takie fidomy, jakieś fetysze, stopy, jakieś nawet takie bardziej hardkorowe, jakieś sikanie na kogoś, to wszystko jest upodlenie. I mnie ciekawił motyw i sobie wszedłem.
Chyba. Zobaczcie. Złoty nick ma, setny level, jakiś skin chory. Ej. Halo? No halo.
Halo.
Cześć.
Gucio!
Jezus Mariko. No cześć, cześć. <laughs> No nie no.
Autobus co? Ja pierdolę!
Po katany poszli, jak można po katanę pójść?
No chyba
O kurwa, rozjebałem na bazę.
O kurwa, o kurwa.
Kurwa, zrób ktoś shota!
Taki kurwa debil jebany.
O kurwa, co ty zrobiłeś?
W, rzucaj, W, W, W.
Wszyscy Nexus od razu, Nexus, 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 nie ma W, nie mam, nie mam, Nexus, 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 Nexus,
No gdzie jest W? A, dobra. Nexus, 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 Nexus. Jak oni to zrobili?
Pierdzielę.
Pierdolę, rekord świata!
Rekordzik.
Wysoko mówi, że prawo sobie pokazujesz. Jestem zaniepokojona, że u Wysockiego jest już chyba czwarty raz poruszona moja stopa. Jakby jeśli Vysotzky jest stópkarzem, to niech po prostu się przyzna, dobrze? Ale nie polecam swoich stóp.
No kurwa! No proszę, no!
Rasistką.
Ja pierdolę, no. Czemu wy... Ja pierdolę, no nienawidzę was.
Zamknij pizdę.
Ja na PH.
Ale co to jest PH, kurwa?
No pornosy, no.
A, niewolnice.